Słuchajcie, zaraz zacznę i zacznę pewnie się stresować bardzo, ale najpierw chciałam wam podziękować za to, że tu jesteście i ogromnie mi miło, że mogę tutaj dla was dzisiaj mówić. To jest przywilej dla mnie. Okej, jedziemy. Ja krótko, szybko, całe 18 minut. Dzisiaj o mocy live wideo w online marketingu plus jak lepiej się prezentować przed kamerą, bo to naprawdę ma znaczenie, w jaki sposób live prowadzimy. Ja sobie pozwolę na taki statement, że wideo przestało królować na Facebooku, a to miejsce przejął live. Tak wiem, że live to też jest wideo, ale jeżeli mielibyście zapamiętać jedną rzecz z mojej dzisiejszej prezentacji, to to, żeby traktować wideo inaczej niż live. Live jest na żywo, live jest działaniem tu i teraz i inaczej powinniśmy je konstruować. Dlaczego live jest tak ważny? No dzisiaj też już było o live'ie. O live'ie mówił Rahim, o live'ie mówiła Ola, o live'ie na pewno powie Joanna Ceplin. Wiem, bo zdradziła mi to. Natomiast ja pokażę wam trzy perspektywy. Perspektywę Facebooka, perspektywę twórcy, czyli nas, czyli mnie, was i perspektywę odbiorców, czyli też nas, mnie i was. Z perspektywy Facebooka live jest o wiele bardziej angażujący niż posty, niż zdjęcia, niż wideo, a przecież wszyscy wiemy, że o to Facebookowi chodzi, żebyśmy tworzyli treści, które angażują jego użytkowników. A dodatkowo live zatrzymuje użytkownika Facebooka dłużej niż najdłuższy post. Nawet jeżeli post jest bardzo długi, to poświęcimy na niego kilka minut, kilkanaście minut najwyżej. Natomiast nawet na wideo, prawda, one są bardzo szybkie. Niektóre mają po 6 sekund, 15 sekund, 30, no minuta wideo to już jest wow, jak obejrzymy. Ale na live jesteśmy w stanie przyjść i poświęcić 15 minut, 20, pół godziny, nawet godzinę do półtorej. To jest zmiana, która jest istotna z punktu widzenia Facebooka, ze względu na to, że użytkownik jest dłużej. Więc angażowanie i czas, który spędza użytkownik na Facebooku. Live z perspektywy twórcy, jesteśmy twórcami, czy jesteście jednoosobową działalnością sobie sterem, żeglarzem i okrętem, czy jesteście agencją marketingową, firmą, różnymi branżami, jesteście twórcami i to wam daje dużo więcej możliwości. Jakich możliwości? No, tyle, ile pomysłów w głowie mojej, waszej, zespołu marketingowego, tyle różnych możliwości, ale ja tutaj przedstawię kilka, czyli Na przykład jakich, po co robić live'y, po co jest kluczowym pytaniem. To nie o to chodzi, żeby zakupić sobie super ekstra mega sprzęt albo zatrudnić operatorów czy techników i zrobić na żywo. Nie, musicie wiedzieć, po co chcecie to robić i z tym pytaniem z tyłu głowy iść dalej. Rozpoznawalność marki, firmy, marki osobistej. Przed chwilą Magda powiedziała, że dajcie swojej marce twarz, dajcie osobę, która będzie reprezentantem waszej marki, waszej firmy i to jest coś, co możecie zrobić na live'ie. To jest osoba, która może stanąć, przedstawić się, być, mówić o firmie. Wiem, że to jest niepokojące, bo live odziera z tego Photoshopa, który możemy wykorzystać w momencie, kiedy dajemy zdjęcie czy montowany film, ale daje też dużo więcej możliwości i pokazuje naszą taką prawdziwość. Rozpoznawalność można jakby w różny, tutaj dam zaraz kilka przykładów, jak to robią osoby, które na pewno kojarzycie i znacie. Na przykład robi to Mateusz Grzesiak ze swojego domowego biura, tworzy live, który jest powiedzmy motywacyjny. Tworzy to Janina, która ma bardzo rozrywkowy live, gdzie uczysz Janina, jak robić sobie przyjaciół, prawda, ze skarpetek. Robi to również Mariusz Łodyga w swoim Mariusz Łodyga Show, gdzie tutaj mamy bardzo merytoryczną treść. I właśnie kolejna rzecz, jak dawać tą rozpoznawalność i jak tworzyć szerszy content. Moim takim tipem dla was jest to, żebyście robili wywiady, na wywiady zapraszali i się wpraszali. Dzięki temu dzielicie się wartościowym contentem, pozyskujecie super partnerów i zwiększacie swoje zasięgi, bo wykorzystujecie zasięgi nie tylko swoje, ale i waszych gości. Ja zapraszam, ja się wpraszam i to naprawdę te zasięgi są dużo większe niż osoby lubiące mój fanpage. Można do wywiadów stworzyć specjalne studio imitujące studio telewizyjne. Można zaprosić kogoś do swojego domu, biura i rozmawiać na dany temat. A można pojawić się razem, będąc jednocześnie w dwóch miastach czy na drugim końcu świata. To jest wszystko możliwe i to wszystko może fajnie Wam zadziałać właśnie dla budowania Waszego wizerunku. Kolejną rzeczą jest budowanie pozycji eksperta wśród swoich klientów. To robi bardzo dużo osób bardzo w taki miękki, miękki sposób, wykorzystując swój komputer, wykorzystując swój smartfon. Tutaj mam przykłady Marcina Osmana, Magdaleny Pawłowskiej czy Uli Felep, którzy przychodzą z kontentem, którzy opowiadają, którzy przyciągają swoich jednostkowych klientów. Ale można również budować pozycję eksperta wśród ekspertów, czyli wśród marketerów takich jak wy, wśród innych branż. Przykłady. Sprawny marketing, który co tydzień robi marketingowe podsumowanie tygodnia. Piotr Król, który robił podsumowanie live'ów z 2017 roku, czy Rahim Black, wspomniany już tutaj, który robił o zmianach na Facebooku i rzeczywiście było to skierowane do branży marketingowej. Można wykorzystywać live'y jako element lejków sprzedażowych. Joanna, wiem, że o tym będziesz mówić, ale tutaj poddaję ciebie jako przykład, bo cudownie to wykorzystujesz, że jako jeden z elementów używamy live'a. Tak samo Kamila Rowińska, tu akurat jest przykład live'a, gdzie rzeczywiście na koniec była konkretna sprzedaż. Jest też inny przykład, który robił Boś Bank, to jest zupełnie inny rodzaj live'a. On trwał prawie 4 godziny. Tam była pani, która była nagrana. Witam, tak, nie. Ale z drugiej strony sprzedawali poprzez konkurs, poprzez komentarze, które były jako zdjęcia wyświetlane zaraz na live'ie. To jest inny rodzaj wykorzystywany przez bank. Można pięknie pozyskiwać kontakty. Tutaj mam przykłady dziewczyn, które już nie będę wymieniać, pewnie je znacie, jeśli nie, to możecie sobie przeczytać, ale one robią to w podobny sposób. Tworzą content, tworzą live, gdzie mówią o danym problemie i mają na koniec piękny lead magnet, który pokazuje rozwiązanie danego problemu, zachęcają do zostawienia kontaktu, do pobrania tego lead magnetu. Tworzenie zaangażowanej społeczności. Tutaj mam przykłady, ale też takiej zaangażowanej społeczności, która przeradza się w zaangażowanych klientów. Pamiętajmy o tym. Mam przykłady Oli Budzyńskiej, Oli Gościniak czy Alicji Rudnickiej. Ola Budzyńska kiedyś tworzyła też w grupach, teraz przeniosła się na fanpage, ale też Ola Gościniak dzisiaj mówiła o tym, że tworzy live'y i wiem, że tworzysz, Olu, takie live'y, które nie są na zasięgi, tylko są robione właśnie w grupie, jako podziękowanie za to, że ktoś w grupie jest, więc nie na zasięg, a na angażowanie. No i pokazanie ludzkiej strony firmy. Jeżeli chcemy przyciągnąć bliżej, jeżeli chcemy, żeby ten ktoś nie widział tylko i wyłącznie studia, które jest bardzo takie zachowawcze, to możemy zrobić live'a z plaży, z samochodu, z naszej egzotycznej wycieczki, proszę bardzo, tylko wiedzmy o tym, jakie to ma znaczenie dla naszego odbiorcy.
Perspektywa właśnie odbiorcy. Z perspektywy odbiorcy jest zmiana perspektywy i to jest najważniejsze w live'ach. Live odbiorcom daje sprawczość, czyli możliwość działania, daje wpływ. I tworząc live'y musicie wziąć to pod uwagę, jeżeli chcecie, nie musicie, ale jeżeli chcecie, żeby wasze live'y miały moc, to ta właśnie interakcja z waszym odbiorcą, z waszym widzem, z waszym potencjalnym klientem jest najistotniejsza, jest najważniejsza. To tworzy dialog, a dzięki temu buduje relacje. Live'ów się przez to nie ogląda, a w live'ach się uczestniczy, ale to wymaga od twórców innego podejścia i innych umiejętności. To podejście w moim mniemaniu, w moim zdaniu, to jest kwestia tego, że jeżeli tworzycie content, tworzycie materiał merytoryczny, to jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest, musicie wziąć pod uwagę, żeby swoich twórców angażować, prosić ich, zachęcać do działania, mówić, że chcecie, żeby komentowali, a te komentarze, żeby były zróżnicowane. Facebook inaczej będzie niósł live'a, gdzie są komentarze widać, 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 słychać, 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 a inaczej, jeżeli komentarz będzie rozbudowany, jeżeli będą udostępnienia, w związku z czym te umiejętności to jest kwestia wplotu tego sposobu angażowania i wezwania do działania do treści merytorycznych, motywacyjnych czy może rozrywkowych, jeżeli takie będziecie chcieli tworzyć. Kiedy live ma moc? Po pierwsze, odróbcie pracę domową. Live ma moc wtedy, kiedy jest przygotowany z myślą o konkretnym widzu. To nie jest tak, że można spytać, ok Sylwia, ale o której te live'y robić, żeby były najbardziej popularne? No nie da się, nie da się, tak? Jeżeli jesteście marketerami, tworzycie dla firm, które i osoby, które oglądają wasze live'y, pracują w tym czasie, mogą obejrzeć, to super, ale jeżeli tworzycie dla mam, które chcą się rozwijać, to one usiądą do live'a dopiero o 21, kiedy ogarną swoją domową rzeczywistość. Wiem z własnego doświadczenia, jestem mamą trójki małych dzieci, bardzo lubię live'y, ale dopiero po 21. I możecie przetestować, zrobić analizę statystyk, a najlepiej spytać swoich odbiorców. Odbiorcy są zaangażowani, chętnie wam odpowiedzą, dadzą wam w grupach, jeżeli zadacie pytanie, dostaniecie bardzo dużo odpowiedzi. Możecie spytać o merytorykę, o konkretny temat, albo może właśnie, czy chcą bardziej rozrywkowych treści. Możecie spytać o formę, czy to ma być tylko i wyłącznie wasza gadająca głowa, a może chcą prezentacji, a może live'a z typu szkolenie na żywo z flipchartem. Możecie, tak jak powiedziałam, spytać o czas, o której godzinie, albo czy wytrzymają 20 minut, czy chcą live'a, który trwa godzinę. Naprawdę wszystko wam powiedzą. Znajdźcie złoty środek. Live ma moc wtedy, kiedy jest zoptymalizowany pomiędzy tym, co się wam opłaca, a tego, czego potrzebuje wasz odbiorca.
To jest po pierwsze początek live'a, a granie na przeczekanie. Pamiętajcie proszę o tym, że widz jest mądry, on ma swoją świadomość wewnętrzną. Nawet jeżeli wy czegoś nie mówicie, to podświadomie on to odbiera. Wiadomo, że na początek nie startujemy z merytoryką, bo pik oglądalności jest gdzieś między trzecią a ósmą minutą, gdzieś koło piątej, ale nie możemy robić tego, poczekam, nie ma jeszcze tylu osób, to może poczekam. No chyba że robimy to tak jak Janina, która ma w sobie żart i wiadomo, że jej odbiorcy to wyczują i odbiorą. Ale jeżeli tylko i wyłącznie czekamy dla samego czekania, to to się nie sprawdzi. Już lepiej tańczyć na live'ie. Nie w tą stronę. Przerzucanie przynęty i spadek popularności. Jeżeli przyzwyczaicie do tego, że dajecie content, super, ale jeżeli przyzwyczaicie do tego, że tylko i wyłącznie sprzedajecie, to ludzie przestaną do was na live'y przychodzić. Dużo osób mi pisało, że jakby nie ogląda live'ów, bo one są dobre tylko i wyłącznie dla twórców live'ów, a nie dla nich, bo tam jest po prostu sprzedaż, sprzedaż, sprzedaż. Więc myślcie o tym. A także angażować, ale nie zwariować. Dobra, wiadomo, że prosimy o serduszka, o lajki, czy nawet o wrrr, natomiast prosimy o komentarze i udostępnianie, ale nie tylko i wyłącznie. Złoty środek i balans jest kluczem. I teraz pamiętajcie jeszcze na koniec, że to wy jesteście mistrzem ceremonii. W zależności od tego, jak wy będziecie zaangażowani, tak odbiorą was ludzie. Dobrze, może być tak, że niektóre live'y są tak świetne merytorycznie, że nawet jeżeli ktoś sopleni albo mówi z zaciśniętą buzią, to i tak będziemy go słuchać. Ale większość live'ów jest oglądana ze względu na osobę, która ten live prowadzi. Live ma moc wówczas, gdy jest prowadzony w sposób charyzmatyczny, zaangażowany i wzbudza pożądane emocje. Te emocje, które wy chcecie wywołać. Co zmieni kiepski live w dobry live? Po pierwsze, i zaczniemy od najłatwiejszej rzeczy, czyli optymalizację sprzętu i przestrzeni, kwestię charyzmy i kwestię energii waszej. Optymalizacja sprzętu i przestrzeni. To są naprawdę najłatwiejsze rzeczy, bo albo macie kasę i możecie zatrudnić operatorów, techników, albo kupić sobie ekstra mega sprzęt, ale bardzo nie polecam zaczynać od tej rzeczy, ze względu na to, że potem się okaże, że to wcale wam nie jest przydatne, bo tych live'ów nie robicie, bo od innej strony zaczęliście myśleć. Natomiast weźcie swój laptop. I teraz perspektywa. Stawiacie laptop na biurku, okej, ale postawcie pod niego kilka rzeczy. Pudełko, książki, żeby kamera była na wysokości waszego wzroku. To zmienia relację waszą z waszym odbiorcą. Jest wtedy równa relacja, a nie patrzycie na niego z dołu czy z góry.
Kadr. Kadr ma znaczenie o tyle, że im bliżej ekranu jesteście, tym bliżej widza jesteście. Jeżeli będzie cała wasza sylwetka, to jesteście dość daleko. Jeżeli będzie detal i cały czas wasze oko albo zęby czy nos w kadrze, to ktoś nie wytrzyma więcej niż 3, 4, 5 minut, bo się zmęczy tą bliskością. Pół zbliżenie to jest optymalny kadr do dobrej relacji. Jeśli chodzi o tło, czasami słyszę kwestię, a nie wiem, co tam ma być z tyłu i tak dalej. Dobrze, po pierwsze, jest tak, że tło ma znaczenie o tyle, że bądźcie świadomi, że jeżeli coś jest z tyłu, to odbiorca to zobaczy, przeczyta. Jeżeli będą książki i tytuły na książkach, to prędzej czy później każdy przeczyta ten tytuł i odniesie to w jakąś kwestią do was. Ale możecie wykorzystać zwykłe tło, białą ścianę, szarą ścianę, jakąkolwiek macie, tylko stańcie 2-3 metry od niej, żeby była przestrzeń. Światło. Możecie inwestować w światło, jeżeli robicie wieczorem live'y, super, ale w dzień cudownie jest stanąć najzwyczajniej w świecie przed oknem. Miękkie światło oświetli wam twarz, będzie naprawdę profesjonalnie wyglądało. Naprawdę na tip-top, więc nie musicie inwestować od początku. Kwestia charyzmy, charyzmy waszej. Po pierwsze, nie przerzucajcie odpowiedzialności na widza. To nie jest kwestia waszych widzów, czy będą zaangażowani, czy nie. Jeżeli wy wyjdziecie z taką wstrzymaną energią, z mówieniem w taki przestraszony sposób, to nikt za was tego nie zrobi. Musicie tą energię mieć do przodu, nie tylko na scenie, przed kamerą również. Więc myślcie o tym, że to jest wasza odpowiedzialność. Zróbcie rozgrzewkę, taką fizyczną rozgrzewkę. Mam pytania. Sylwia, jak zrobić, żeby się pozbyć tremy? Zrób rozgrzewkę. Dobra, dobra, fajnie, ale co zrobić jeszcze? Zrób rozgrzewkę. No dobra, rozgrzewkę. Ale co jeszcze? Czy zrobiłeś rozgrzewkę? No nie, ale zróbcie rozgrzewkę. Kilka przysiadów, wymasujcie sobie kark, poskaczcie, potańczcie do ulubionej muzyki. Od razu ciało inaczej reaguje, od razu ten stres schodzi szybciej. Mówcie wyraźnie. To jest kwestia tego, że wiemy, że dźwięki, głos w live'ach są ważne na wideo i w ogóle. Ale problemem jest to, że kupujemy mikrofon, zapinamy go sobie pięknie krawatówkę i zaczynamy mówić. Dźwięk jest dobry, bo słychać i słychać, jak szaplenimy, albo coś tam mówimy, albo mówimy no. Mówcie wyraźnie. Zwyczajna 3-minutowa rozgrzewka, rozmasowanie policzków, taka rozgrzewka aparatu mowy, rozgrzewka buzi i języka ma znaczenie i zmienia. I w tą stronę przekazujcie emocje. 30 sekund jest. Przekazujcie emocje. To ma znaczenie, że wy pokażecie, że na czymś wam zależy albo czegoś zupełnie nie chcecie.
Nie musicie o tym mówić, o na tym mi zależy, o nie, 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 tego nie akceptuję, ale pokażcie to, nie stójcie sztywno i twardo jako ekspert. Nie cenimy już takich ekspertów, którzy są bardzo zachowawczy. I ostatni tip, przed energia, żeby była energia, to przed kamerą trzeba bardziej. Niech wam się nie wydaje, że ta autentyczność nasza, którą możecie odebrać, którą możecie pokazać i stworzyć, to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, że jesteśmy jacy jesteśmy, tak staniemy przed kamerą. Zróbcie sobie test. Nagrajcie się tak normalnie, gdybyście chcieli, a potem zróbcie coś z przesadą, coś mocniejszego, coś bardziej zaangażowanego i dajcie do obejrzenia osobie, która was za bardzo nie zna, na pewno nie mężowi, żonie, partnerowi, partnerce, bo to jest najtrudniejsza osoba do oceny. Komuś, komu jesteście w stanie zaufać, że będzie obiektywny i zobaczycie, że powie, ten drugi film jest super, tam jest świetna energia. Dziękuję bardzo, Sylwia Dąbrowska. Dziękuję bardzo.